Hejka, witajcie w kolejnym weekly vlogu. Dzisiaj jest sobota. Ja się niedawno obudziłam, poleżałam sobie trochę w łóżku z Siri, pomiziałam ją. Byłyśmy już na siku, właśnie dostała jeść. A ja teraz, słuchajcie, przebieram się w mój strój sportowy, bo motywacja dalej trwa. Aczkolwiek teraz w poniedziałek i piątek nie ćwiczyłam, bo ćwiczyłam zeszłą niedzielę, więc w poniedziałek dałam sobie spokój. A w piątek dalej mnie troszkę plecy jeszcze bolały, więc wolałam nie przeginać po tym masażu. No, a dzisiaj już jest spoko, więc przebieram się w strój i idę sobie może bardziej potańczyć. Włączę sobie chyba Just Dance i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Muszę chwilę ochłonąć, po prostu masakra, tak się zmęczyłam. Tańczyłam chyba przez pół godziny mniej więcej. Wow, nawet ponad pół godziny. Ale zrobiłam sobie teraz playlistę taką fitness. I zamiast robić te moje ćwiczenia, które mnie strasznie nudzą i wiem, że się zaraz wypalę i nie będę miała już w ogóle motywacji do tego, to będę sobie tańczyć, bo to mi sprawia frajdę. Wstawiłam wczoraj zdjęcia na Instagrama, bo mega dawno nie wstawiałam nic na tego mojego prywatnego. Kurczę, tak patrzyłam na te wszystkie zdjęcia. Zastanawiam się, czy ja potrafię być szczęśliwa. W sensie tak w pełni, że usiądę sobie po prostu i powiem sobie: Olka, jesteś szczęśliwa. Czemu nie potrafię być? Nie wiem, ja tego nie rozumiem trochę, bo jakby mam wszystko, rozumiecie? Mam wszystko. Mam super mieszkanie, mam super faceta, mamy psa, mam fajną pracę, mamy pieniądze, stać nas na to, co chcemy i no, czego jeszcze mi brakuje? No czego? I wczoraj jak sobie siedziałam, dodawałam te zdjęcia, ja się opłakałam z tego wszystkiego i stwierdziłam, że zacznę intensywniej myśleć na temat terapii. I może na początek nie, że będę chodziła co tydzień, czy tam kilka razy w tygodniu, bo tak nie chcę, ale żeby się po prostu przejść, znaleźć jakiegoś odpowiedniego specjalistę, przejść się, zobaczyć w ogóle, jak to wygląda, czy mi to odpowiada i chyba się wziąć za tą moją głowę w końcu. Bo po prostu od tygodnia znowu jestem cały czas smutna. Nie potrafię się śmiać. Uznałam dzisiaj, że jest dzisiaj idealna pogoda na założenie właśnie długiej bluzki, na długi rękaw w sensie, z odkrytymi plecami, bo jest 21 stopni, jest tak troszeczkę słoneczka, ale nie jest za gorąco i też nie jest za zimno, więc bez pleców mogę sobie chodzić. No tak kurczę, cały czas trzymam te takie fajne rzeczy, typu wiecie, a ta sukienka to jest na jakąś tam okazję, a ta bluzka w sumie też nie na teraz. I po co? Jakby założę to raz na rok, czy nawet raz na 2 lata, no po co? Bez sensu, jakby chodźmy w tym. Dobra, plan jest taki, że moja mama dzwoniła, że jadą z Darkiem do Wrocławia, do babci, do szpitala i potem do pasażu, więc mnie zabiorą. Więc idę ogarnąć coś na obiad, bo jest 13:30 i idę sobie do lumpa, bo sprawdzałam, że jest czynny do 16:00, więc akurat zdążę, idę olo. A w czwartek była dostawa i zobaczymy, co tam ciekawego jest.
Ogólnie wróciłam z lumpa z trzema rzeczami i wszystkie są dla mnie. Ogólnie wzięłam sobie też braletkę, którą zaraz Wam pokażę. Myślałam, że będzie na mnie troszkę za mało, ale jest ideolo rozmiar. I wzięłam tą koszulę, która mi się tak mega podoba. Do niebieskich jeansów wygląda po prostu genialnie, naprawdę jest mega cute. A chciałam właśnie mieć taką różową koszulę, taką, że założę, wiecie, na t-shirt, nawet samą właśnie do jasnych niebieskich jeansów. I kupiłam też sobie taką oto braletkę. Może ona nie zbiera jakoś super biustu. Bardziej mi go spłaszcza w sumie niż zbiera. Ale jest mega, mega sexy i mega mi się spodobała. I kosztowała tylko 10,50. I ogólnie jeżeli chodzi o kupowanie bielizny w lumpach, to z zesłanikami nie mam problemu, chociaż to jest mój pierwszy, jakby nigdy nic więcej w sumie bielizny nie kupiłam w lumpie. Chyba nie, ale mojej siostrze się zdarzyło i też jest mega zadowolona. No z gaciami już bym miała bardzo duży problem, już bym nie kupiła majtek w lumpie, chyba że nowe z metką, to tak. I wzięłam sobie jeszcze tą koszulkę, która jest trochę taką bluzą jakby, ma taki materiał i ona jest only i to jest eseczka, więc tak na styk się w nią mieszczę, ale wygląda w niej super cute. Asia już mierzyła i będzie ją pożyczała.
Na razie.
Pokaż buty, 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 buty bokiem. Bardzo ładnie. Zamówiłam sobie, słuchajcie, na Cocolicie rzęsy, bo idziemy na tą imprezę moich dziadków i chcę się pomalować i też będę malować moją babcię i muszę jej rzęsy też dokleić. I zamówiłam sobie taki zestaw od razu z klejem Duo i z taką pensetą.
Już miałam ten zestaw kiedyś i mega fajnie mi się sprawdził. To są rzęsy z Ardell i to są te Wispies. Chciałam kupić Demi Wispies w tym zestawie, ale niestety nie było, więc wzięłam te zwykłe Wispies. One są takie dużo pełniejsze i dużo takie <laughs> dłuższe niż te zwykłe Demi Wispies. Ale udało mi się też dorwać właśnie te Demi Wispies jedną parę, była ostatnia sztuka na Cocolicie, więc ja sobie będę przyklejać te, ale chyba sobie je ogólnie podzielę na pół i połówki sobie przykleję tylko. Tutaj dostałam jeszcze jakąś próbkę kremu, ja go kiedyś miałam, był beznadziejny, więc ja tego nie będę używać. Jakiegoś cukiereczka, chyba jakiegoś miętuska czy coś, zaraz zobaczymy. I jak widzicie, te są trochę krótsze niż te i są takie mniej pełne moim zdaniem. Tik, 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 tik. Właśnie obejrzeliśmy sobie premierowo poprzedniego vloga z Jurkiem i Stili i zbieramy się teraz na spacer, bo jest już w miarę chłodno, nie jest aż tak gorąco. I przyszedł mi się nowy case, patrzcie, jaki jest mega cute. Uroczy, nie? I wymieniłam sobie całą biżuterię na srebrną, jak już widzieliście, ale muszę Wam powiedzieć, że mam pierścionek zaręczynowy, który jest takim awaryjnym pierścionkiem jakby, no bo przecież nie założę złotego do całego srebra. I dostałam go od Jurka na urodziny, zaraz jakoś po zaręczynach.
Właśnie wróciliśmy na chatę ze spaceru i gotuję bób na kolację, bo mamy 3 paczki w lodówce i trzeba to zjeść, bo się zepsuje. I mam kryzys krokowy, słuchajcie. Jakoś tak ostatnio się ociągam w chodzeniu, zwłaszcza w zeszłym tygodniu, ale też pogoda nie dopisywała, bo albo było ultra gorąco, albo padało, więc nie było za bardzo jak chodzić. I zrobiłam dzisiaj niecałe 10 tysięcy kroków tylko. A czuję się, jakbym zrobiła 15 przynajmniej, więc no trochę się zastałam z krokami, że tak powiem. I pójdę sobie do troszkę lepszego światła, żeby mi się tutaj ostrość ładnie złapała. Usiądę sobie w kuchni. I tak sobie myślę, że ja Wam w kółko mówię, że jest mi źle, że się źle czuję ostatnio, a tak naprawdę nie wiecie, o co chodzi, bo nigdy tego chyba nie powiedziałam, przynajmniej nie kojarzę, żebym mówiła o tym. Bo z jednej strony mówię, że jakby nie ma żadnego powodu do tego mojego smutku, a z drugiej strony mam takie poczucie, że do niczego się nie nadaję, że ja to za mało, że muszę robić więcej, że Jurek zasługuje na kogoś lepszego, że moja siostra zasługuje na lepszą siostrę, że moja mama zasługuje na lepszą córkę i że cały czas po prostu żyję w takim poczuciu takiej beznadziejności, że jestem do niczego. I też to, że jestem niewystarczająca dla wszystkich, nawet dla siebie. I ja wiem, skąd mi się to wzięło w mojej głowie, ale nie chcę o tym opowiadać. To jest dla mnie zbyt prywatny temat. I coraz mocniej, naprawdę intensywnie myślę na temat tej terapii. I chyba będę musiała się w końcu przemóc, bo myślałam, że to jest taka depresja sezonowa, jakiś kiedyś Wam o tym mówiłam. No ale okazuje się, że chyba niekoniecznie, skoro, wiecie, jest piękna pogoda, jest ładnie, a ja znowu jestem przybita. I ja po prostu mam takie poczucie, że przecież zawsze można lepiej, można bardziej, można więcej. No a przygnębiająco trochę jest. Ja tak w sumie pokrótce chciałam Wam powiedzieć, o co chodzi mniej więcej. A tak na pocieszenie to właśnie zobaczyłam sobie komentarz na YouTube, że jakaś dziewczyna mi napisała, że tak sobie myślała, że dzisiaj poniedziałek i że mega będzie fajnie pochillować sobie przy moim vlogu, więc o, miód na moje serce. Nie mam pojęcia, kim jesteś, ale po prostu zrobiłaś mi dzień. Słuchajcie, zabrałam się za kroki i wybrałam sobie specjalnie dłuższą trasę przez park, żeby się przejść trochę w cieniu też i zrobić więcej kroków niż ostatnio robię. Dzień dobry, dzień dobry, Myszolina. Hej, hej, hej.
Mam dzisiaj ciężki dzień, dzisiaj znowu tak psychicznie. Było spoko. Raz mnie głowa rozbolała. Włączyłam sobie Harry'ego na słuchawkach i zachciało mi się płakać. A Ciri tu leży i nie wiem, co robi. Kicha chyba. Jakoś tak mi źle dzisiaj znowu bez powodu. No ale byłam kupić Jurkowi spodnie, bo on potrzebuje na tą imprezę na sobotę. Bo jego garniak jest od studniówki, już jest dawno niedobry na niego. I zamówiliśmy garnitur przez Vinted z Vistuli. A jest troszkę za duży, więc trzeba będzie go przerobić, bo taki garnitur już na lata to będziemy kupować za rok na nasz ślub. No a nie damy rady po prostu przerobić tych spodni teraz na sobotę, w czymś musi iść. No więc kupiłam takie ładne, eleganckie, właśnie takie garniturowe. I a propos zakupów, to nie pochwaliłam wam się, że jak już wam kiedyś mówiłam, że jestem zakupoholiczką trochę, to jak byłam teraz na zakupach w sobotę z mamą i z Darkiem, to sobie nie kupiłam nic. Każdemu z moich domowników coś kupiłam. Kupiłam mojej siostrze buty, kupiłam Jurkowi koszulę, dwie i spodnie. Ciri kupiłam zabawkę z okazji Dnia Psa i taką chustkę odblaskową. Na mecz na zakupy pojechaliśmy w zasadzie po to, żeby Darek kupił sobie właśnie taki jakby ala garniak też na tą imprezę, bo też jego stary jest niedobry. I słuchajcie, byliśmy w Reserved. Jeden, jedyny sklep, wyszliśmy stamtąd po jakichś 40 minutach, może godzince. I tak Darka ubrałam od stóp do głów, wygląda tak o, petardunia. Może się pominęłam z powołaniem i powinnam zostać jakąś stylistką czy coś takiego. I dzisiaj w ogóle byłam tak ładnie ubrana, ale nie nagrałam wam tego. Nagram wam następnym razem, jak się tak ubiorę. Taki właśnie old money. Byłam cała na lniano, miałam lnianą czarną koszulę z H&M-u, miałam lniane spodnie takie kremowo-beżowo-białe, coś takiego. No i miałam nagrać, ale jak wróciłam na chatę, to po prostu byłam tak zgrzana, bo jest miliard stopni na dworze, a szłam całą drogę z buta, więc masakra. Cała czerwona byłam. Jedyne, o czym marzyłam wtedy, to wentylator, żeby po prostu się rozebrać i poleżeć sobie w samej bieliźnie przed wentylatorem. I dokładnie tak zrobiłam. Czy nie wiesz co? Wiecie co? To jest mega urocze, że właściciele psów mówią sobie dzień dobry albo dobry wieczór, jak się mijają. Mijaliśmy w parku właśnie taką panią, gdzieś w wieku naszych rodziców, myślę mniej więcej. I tak szła sobie z takim white terrierem, który zaczepiał Ciri, chciał się bawić i powiedział do nas dobry wieczór. W sensie, że ta babeczka do nas powiedziała, a nie <laughs> ten white terrier.
Dzisiaj nie będzie zbyt dużo materiału, ponieważ nie chce mi się za bardzo gadać, ale powiem wam tylko tyle, że dzisiaj miałam super dzień, jeżeli chodzi o pracę. Włączyłam sobie Kendricka, włączyłam sobie 50 Centa i miałam taki badass mood. A teraz idziemy sobie na spacer wieczorny, bo przestało padać. Jest tak przepięknie. Jest takie ładne niebo, że masakra. Tak się zachwycam. No. Co nie? Ja mam dzisiaj home office, moi drodzy, i właśnie sobie robię 5-minutową przerwę od ekranów. Muszę wysłać Jurkowi listę zakupów, co musi kupić, bo dzisiaj robimy pizzę na obiad. I tak sobie właśnie patrzę, czy my mamy mąkę. Mamy, ale za mało. I wpadłam sobie na taki pomysł mini, że jutro mamy tą imprezę rodzinną moich dziadków. I wymyśliłam, że chciałabym sobie nagrać taki filmik Get Ready With Me, ale to będzie jakby nie weekly vlog, tylko to będzie osobno film na kanale.
Ja mam dzisiaj tyle rzeczy do zrobienia, że po prostu nie wiem, za co się zabrać. I zabrałam się za zrobienie zakupów, bo muszę upiec ciasto na tą imprezę, więc idę do Biedry. I dobra, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że właśnie wróciłam z Biedronki. Zapomniałam kupić worków na śmieci, ale to jest mega ważna sprawa, bo już nie mamy żadnego, ale moja siostra chyba kupi po drodze, bo jej napisałam, jak wróci z pracy. I ciasto, jakie dzisiaj będę robić, to 3 bit, takie ciasto bez pieczenia. Ja już je robiłam miliard razy, ale jest przepis w Thermomixie, jestem ciekawa tego przepisu, więc zrobimy sobie wszystko w Thermomixie. A oprócz tego ciasta to jeszcze muszę sobie dzisiaj zrobić paznokcie u stóp. Muszę sobie zrobić brwi, bo już dawno, dawno nie robiłam. Chcę sobie jeszcze trochę pofikać, potańczyć, bo dzisiaj rano nie wstałam, żeby to zrobić. No i muszę zmontować do końca vloga, bo po prostu nie będę miała ani jutro, ani w niedzielę czasu na to. A chcę go puścić od razu na noc i rano po prostu wgrać już na YouTube, żeby wszystko miała gotowe na poniedziałek. A nie ma kto mi pomóc dzisiaj ze wszystkim, niestety, bo Jurek pojechał na grilla, takiego z pracy. Też byłam zaproszona, ale nie pojechałam, bo to jest grill z pracy. Tam zawsze kończy się tak, że wszyscy gadają o pracy, ja się nudzę, więc to jest totalnie bez sensu. I tak samo jest z moją pracą, że jak się tam widuję z dziewczynami z poprzedniej jeszcze pracy, no to zawsze i tak kończy się na gadaniu o pracy. Więc po prostu totalnie bez sensu było, żebym jechała. A tak i tak mam kupę roboty na chacie, więc nawet nie miałabym czasu. Dobra, to idę ciasto mamy tak, masę kajmakową. Potrzebuję 500 gram, ale było tylko 400. Nie będę kupowała całego jednego opakowania do 100 gram, bez sensu. Śmietanka 36, tam pokazuje 500 gram. Ja nie wiem, czy 500 gram to jest 500 ml. No ale zobaczymy. Mamy mleko. Mamy jedyną gorzką czekoladę, która była w tej Biedronce. Cukier wanilinowy, dwa budynie, bo potrzebuję 80 gram, herbatniki i śmietanek do bitej śmietany. I właśnie przed chwilą zobaczyłam, że budyń ma się studzić przez 4 godziny. A jest godzina 17:30 i ja nie mam tyle czasu, więc no ni chuja nie będzie to się studziło 4 godziny. Ja się zaraz po prostu popłaczę. Czajcie, że dwa razy w Thermomixie zamiast bitej śmietany zrobiło mi się masło z tego. Już gadałam z mamą, że przygotuję to ciasto tak, tylko żeby jutro ubić tą śmietanę i nałożyć ją i posypać czekoladą, bo po prostu zaraz mnie cholera weźmie. Operator w ciebie kamery. Bum. Bum. Bum.
Właśnie wróciłyśmy z Siaśką ze spaceru. Ja chyba sobie dzisiaj brwi tych nie zrobię ostatecznie, bo stwierdziłam, że mi zawsze takie czarne wychodzą, a dzień przed imprezą to trochę przypał. I teraz wracałyśmy z Asią i przy naszych śmietnikach ogólnie jest mnóstwo szczurów zawsze wieczorami i coś tam hałasowało w tych trawach. I Asia tak krzyknęła wow! I tak się przechyliła tak całkiem na głos. Ja wiem, że teraz to was na pewno nie bawi, ale nas to bardzo bawiło na dworze. No więc, moi drodzy, tym oto akcentem szczurów <laughs> zakończam tego vloga. Dziękuję jak zwykle, że oglądaliście i widzimy się już za tydzień.